Pięćdziesiąty dziewiąty. Przeciw krwiożerczym wrogom. Yy, tak, gdy Saul wysłał ludzi yy, za Dawidem. Wyrwij mnie, mój Boże, od moich nieprzyjaciół, chroń mnie od powstających na mnie. Wyrwij mnie od złoczyńców i od mężów krwawych mnie wybaw. Bo oto czyhają na moje życie, możni przeciw mnie spiskują, a we mnie nie ma zbrodni ani grzechu, o Panie. Bez mojej winy przybiegają i napastują. Obudź się, wyjdź mi na spotkanie i zobacz, bo Ty, Panie, Boże zastępów, jesteś Bogiem Izraela. Przebudź się, by skarcić wszystkie ludy. Nie miej litości dla wszystkich podłych buntowników. Wracają wieczorem, warczą jak psy i krążą po mieście. Oto się chełpią swoimi ustami, na ich wargach obelgi. Któż bowiem słyszy? Lecz Ty, o Panie, się z nich śmiejesz, szydzisz ze wszystkich pogan. Będę baczył na Ciebie, mocy moja, bo Ty, o Boże, jesteś moją warownią. W swojej łaskawości Bóg wychodzi mi na, naprzeciw. Bóg sprawia, że mogę patrzeć na klęskę moich wrogów. Wytrać ich, o Boże, niech lud mój nie zapomina. Twoją mocą rozprosz ich i powal, o Panie, nasza tarczo. Grzech na ich ustach to słowo ich warg. Niech spęta ich własna pycha. Za złorzeczenia i kłamstwa, które rozgłaszają. Wytrać ich w gniewie, wytrać, by już ich nie było. By wiedziano, że Bóg króluje w Jakubie i po krańce ziemi. Wracają wieczorem, warczą jak psy i krążą po mieście. Włóczą się, szukają żeru, skowyczą, gdy się nie nasycą. A ja opiewać będę Twą potęgę i rankiem będę się weselić z Twojej łaskawości. Bo stałeś się dla mnie warownią i ucieczką w dniu mojego ucisku. Będę śpiewał Tobie, mocy moja, bo Ty, o Boże, jesteś moją warownią, mój łaskawy Boże.